Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Siemaneczko, cześć, witajcie, ja jestem Popster, to jest gra Recovered Survival Horror. Gra zrobiona jeszcze przez amatorskie polskie studio. No ale zobaczymy, jak wyszła im ta gierka. Cóż, więc ja oczywiście bez jakiegoś dłuższego gadania daję start i oczywiście zapraszam do razem ze mną tej zobaczenia, jak tutaj twórcy nas tutaj ugoszczą. Okej. Z tego co wiem, to cała akcja dzieje się w opuszczonym szpitalu, psychiatryku, tak? Jeżeli się nie mylę. A może mogę się mylić, więc jeżeli się mylę, to oczywiście przepraszam. Dobra. Okej. Dobra, jesteśmy, tak? Przylecieliśmy tutaj, super. Super.
Znajdą cię, znajdą, uciekaj.
Okej. Głos na plus tutaj. Wolę cię nie znaleźć. Okej. Okej, już klimacik jest. Więc też oczywiście na plus. Dobra. Okej. Okej. Dobra, mamy tutaj dużo krwi, jak widzimy. Super. Super pomieszczenie, bardzo, bardzo straszne, powiedziałbym, aż pod wręcz, kurczę, piła. Co mamy? O, widzę tu jakieś jakieś szatany, kurde. Dobra, dobra.
Co ja tu robię?
Właśnie nie wiem, co ja tu robię.
Gdzie ja kurwa jestem? Co to za cholerne miejsce?
Nie no.
Nie chcę tu dłużej być. Wydostań mnie stąd, zanim mnie pożrą żywcem.
Spróbuję. Lektor oczywiście też to bardzo na plus. Ja to mówiłem temu, znaczy pisałem.
O Boże! Co tu się stało?
Czy, co ty, co, z kim, co?
Te ściany, całe pokrwawione. Słyszałem, że był tutaj kiedyś szpital i psychiatryk. Tylko że one już nie funkcjonują od 26 lat.
Okej. Okay.
Od tego czasu krążą plotki, że w tym miejscu robili dziwne eksperymenty na ludziach. A pewnego razu zarażony człowiek wydostał się z izolatki i zakaził wszystkich. Dziwi mnie jedno. Ci zarażeni ludzie mają na sobie pancerz. Jak to kurwa możliwe?
Okej. W ogóle to jest tyle przejść.
Ty jesteś po mojej stronie. Aha. A ty jesteś po mojej stronie, czy ty... To trzeba powiedzieć, że ty mnie nie lubisz. To już idę. A ty się zbugowałeś, ziomeczko, czy to tak ma... Czy to tak ma wyglądać? Bo mam nadzieję, że ta opcja bardziej pierwsza, że się zbugowałeś. I też to źle wróży w sumie. Ale dobra, idziemy dalej. Wydygaliśmy się jakiegoś robota. I w ogóle to jest tyle tych przejść, że ja w sumie nie wiem, gdzie mam iść.
Jak długie mogą być te cholerne korytarze?
Wiem, że mamy się stąd wydostać, tak?
Chodzę i chodzę, a wyjścia wciąż nie widać.
To wiemy.
Jestem coraz bardziej pewien, że ten świat jest popierdolony.
No czekaj.
A ci ludzie, co robili te wszystkie eksperymenty, to potwory.
Dokładnie. O, cześć, Eustachy. Co tak leżysz?
Przedtem wspominałem o tym, że robili na nich te badania, ale to nie wszystko.
Zapieli?
Oni jeszcze wszczepiali sobie samym te substancje.
Okej, w ogóle mam nadzieję,
Ludzie schodzą na psy.
że tutaj... Kurde! Ale ja nie wiem. U! <laughs> Ej! Idź stąd. Zostaw mnie. Oszukujesz. Przez ściany przychodzisz. Czy to drugi? No wyjdź mi stąd, idź mi stąd. Kurwa, który... No, ja pierdzielę. Aha, okej, dobra. Zrypałem i się chyba zabijać.
Mimo że mi...
Właśnie. Okej, dobra, to
I did not see that coming.
źle to, żem zrobił, okej, dobra. Czyli pod, okej, tym strzelamy, a tym sobie rzucamy granaty, okej, dobra. Więc oczywiście lecimy dalej, dobra. Tutaj byliśmy, tak? Tutaj sobie uderzył ziomeczek. Okej. Ja sobie tutaj muzykę włączę. Trochę głośniej, żeby trochę taki czuć bardziej ten klimacik. Jak widzimy, klimat jest super. Cześć, robocie z przyszłości, lecimy dalej. Idę. Teraz pójdę sobie tędy. Tutaj sobie leży ten ziomeczek, okej. Teraz tylko tutaj szliśmy i tutaj mi gdzieś wyskoczy ten robocik, który się ruszy, tak? Nie, to się zbugowało.
Okej, dobra. I tutaj gdzieś zginąłem, bo przez mój super, mega głupi błąd. Rzuciłem sobie granaty pod nogi, teraz mam... Aha, okej. W ogóle mam teraz 0 amunicji, 0 granatów, nic nie ma. Czyli teoretycznie teraz jestem w dupie i to w ciemnej dupie. O. Ej, ej, ej. Nie wiem, czy to ma tak wyglądać, ale żeśmy się zbugowali o ziomeczka, który leży sobie. Okej. To albo tam nie można przejść, albo coś jest zbugowane, dobra. To idziemy zobaczyć inną ścieżkę. Znaczy sądzę, że jest coś zbugowane. Jestem też ciekaw, czy tutaj mogę znaleźć jakąś amunicję, czy nie. Czy tutaj... <laughs> Co? No wypierdź, no idź mi stąd, no jak się... Zostaw mnie w spokoju. Uciekam od ciebie. Drzwi. Nie. Jak to się otwiera? Mogę to otwierać drzwi w ogóle? Nie mogę. Super. Leć. Ja pierdzielę, jak się ty... To kurwa nie jest straszne, a się... Nie no, się boję. Dobra, lecimy szybko, uciekamy. Tędy. Tutaj. Tutaj. Nie no kurde, ziomeczku, ty oszukujesz, ty. Za szybko biegasz i w ogóle. What the fuck, what the fuck. What the fuck. Nie mój... No, jeszcze was tutaj więcej nie było, nie? No, kibel, no to... Okej. Kurde, zrypałem na początku, że kurde, żebym wyszczelał te wszystkie pociski. Granaty sobie kurde pod nogi rzuciłem i padłem. W ogóle czemu się kręcę w kółko?
Klimatu tej grze na pewno nie można zabrać. No, tylko teraz jestem ciekaw, czy ja tam, gdzie szedłem wtedy, o, tam, gdzie wtedy szedłem, czy mi się to zbugowało, czy nie. Znaczy, czy tamten ziomeczek po prostu się zbugował, ja nie mogłem po prostu przejść sobie dalej, czy to tak ma być, bo raczej sądzę, że to jest to pierwsze, co ja powiedziałem. W ogóle ciągle się kręcę w kółko. O, właśnie, to jest to miejsce. To jest to. O, jest, przeszedłem, dobra. Czyli po prostu... Tu tak leżysz? A ja mogę tu otwierać jakieś drzwi, czy... No idź, ja pierdzielę, idź stąd. Ja pierdzielę, Boże, ziomeczku, weź mnie nie strasz, nie? No kolejny, kurwa, idiota. Okej, super. Jeszcze więcej ciemności. Lubię to. Nie, ja tego nie lubię. Okej. Idź. O, cześć. Przyjacielu, co tak leżysz? Dobra. Sporo drzwi. O, nie, dobra, to idę drugie z drzwi. Trzeba było powiedzieć, że zamknięte. To by nie wchodził. What the fuck, takie o, laksy były. Kurwa, siebie jebnij. Okej. Kurde, wielki labirynt. Co ty tam drzesz się? Kto tu idzie? Ja wiem, że oni tu idą.
No kuźde, ziomeczki, zostawcie mnie w spokoju. Kolejny, ilu was tu jest w ogóle? Ej, ej, się zatrzymam. Ilu was tu jest, ludzie? Ja nie wiem, czy tą grę przejdę w ogóle. Kolejny. Kolejny. I znów... Oj, kręcę się... Na razie, na tę chwilę obecną kręcę się w kółko. Tutaj?
Zabij skurwysynów.
Chciałbym. Nie mam amunicji, bo kurwa jestem debilem i wszystko wyjebałem. Oho! Ilu was tutaj, kurde? Idźcie stąd wszyscy. No kuźde, no. Ilu was tu jeszcze było jest? Wy nie macie co robić, tylko za mną łazić. O, o, o. W ogóle... No, no nie. No nie, no kurde, no nie, no zostawcie mnie w spokoju. Nie wiem, czy się przypadkiem nie kręcę w kółko. W ogóle, teoretycznie, to mi ten pistolet w sumie jest niepotrzebny, bo ja... Ale ci zrobiłem. Bo ja nie mam amunicji w sumie. No kurde, no. Jak wy tutaj szybko przychodzicie? Przez ściany, kurde, cheatery. Będziecie u Izaka. Okej, na pewno się kręcę w kółko.
Na stówę. No to... Chyba, że mi ten... Na moje był potrzebny nie po to, żeby ich zabijać. Tylko może po to, żeby sobie jakoś drzwi otwierać. Też możliwe. Też możliwe. Też możliwe. Ale to będę się kręcił w kółko. I wyjścia nie znajdę. Dobry. Cześć. Ja już uciekam. O nie, no. Wow, wow, mnie to boli. Idź stąd, dobra. Lecimy dalej, idź stąd tam, kurde, robocie. Nie czemu, ale mi się wydaje, że ja tutaj byłem. I tutaj też byłem. I tutaj, no tutaj też byłem, na stówę tutaj. Na stówę tutaj byłem. Kuź to no. Dalej się kręcę w kółko, nie? Jesteśmy w jakimś labiryncie. Musimy stąd się wydostać. Ale jak mam się stąd wydostać, skoro ja kurde... Nie wiem, gdzie jestem. W ogóle oni sobie biegają wszędzie. Oni sobie biegają, kurde, po ścianie, po suficie, kurde. Wszędzie, gdzie chcą. I ja wchodzę do kibla, zostawcie mnie jeszcze. Kiblu tutaj... Idźcie stąd, jak to kurde. No chcę spokojnie sobie się załatwić w kiblu, a wy mi tu nie pozwalacie, no. No nie.
I did not see that coming.
Okej, dobra. Ostatnia próba, jak teraz po prostu zginę, to po prostu zakończę odcinek. A czemu to lewituje? Bo nie mówicie, że oni tu już idą.
Eustachy, widziałeś kogoś? Gdzie poszli? Gdzie poszli szybko? Idą, idą. Gdzie? Tam, tam, tam. Okej, tam nie ma i tak? Okej, to tutaj... Lot. <laughs> Eustachy mówi, że was tu nie ma. Oszukał mnie. Jest po waszej stronie. Ale ty mnie gonisz, jakbym ci jakieś śrubki zabrał. To już jest nudne. Te wasze kurde bicie mnie. No nie. No nie. Pomocy! Otwórzcie te drzwi! Otwórzcie. Proszę, otwórzcie te drzwi. Uff, dobra, lecimy dalej. Co, przestań mi bić. O, to jest z tą windą. Nie działa. Taka sytuacja. Bom, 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 bom. Tu byłem? Tu byłem, nie byłem, tu byłem, tu byłem, nie byłem, tu byłem, tutaj byłem. Byłem tutaj. Oni drą mordę. Oddaj mi śrubki. Tak, no. Ja cię nie chcę szukać, człowieku. Nie, ja cię nie chcę szukać nawet już. No idź. No. Nie no, ale ten ziomeczek jest nawet na pewno zbugowany, nie? Bo to ja to... Nie wierzę, że... No. Okej, dobra. Nie no, jak ktoś tą grę przejdzie, to proszę mi napisać, nie? Bo naprawdę. Gierka fajna, gierka fajna, klimatyczna. To na pewno klimatu nie można tej gierce zabrać jakiegoś. No bo jeszcze... Na tą chwilę obecną to jest wielki labirynt i ja tutaj nie mogę przejść. Ja wiem, że ja pewnie to przejście, które potrzebuję, pewnie ominąłem. Albo po prostu niepotrzebnie, żem wystrzelił tę amunicję, te granaty, to na pewno niepotrzebnie, tylko że jestem ciekaw, po co była mi ta amunicja. Czy ja tą amunicję powinienem, kurde, mieć, żeby... No, siebie, kurwa, jebnij. Jebnij kolegę. Może mu śrubki oddaj, ten wylecą, sobie weźmiesz. Szkoda, że nie mogę drzwi ten zamykać im przed nosem.
No proszę, się kręcę w kółko, no proszę, tutaj już byłem, no kurde. To jest bez sensu, no. No to nawet nie mam nawet chwili, żeby się jakoś zatrzymać, pomyśleć. Eustachy, którędy do wyjścia? Też próbowałeś wyjść? Co on ci zrobili z głową? Roboty, kurde. Zniszczyły ci głowę. Dobra. I tylko tutaj my żeśmy byli. Lipa jest taka, jak ja mówię. Lipa jest taka... Jeżeli ja tę amunicję potrzebowałem, żeby otwierać drzwi sobie. Po prostu strzelając w te drzwi. No i lipa, i koniec, koniec, koniec. Nie, ja chcę żyć. Zginęliśmy. Okej. Okej, dobra. Jeżeli się oczywiście podobał odcinek, to oczywiście łapka w górę, komentujcie, lajkujcie. Jak ktoś oczywiście tą grę przejdzie, to oczywiście napiszcie. Bo naprawdę to jest wielki labirynt, ja tutaj nie mogę coś przejść. Ja wiem, że się na pewno zrobiłem błąd, że wystrzeliłem całą amunicję. I na pewno, jeżeli jakieś wyjście było, to pewnie przebiegałem koło tego wyjścia na stówę. No więc co? Oczywiście zapraszam do samemu, żeby sobie tutaj ktoś, kto chce, to oczywiście sobie co ja gadam w ogóle, co ja gadam, się tego plączę. Zapraszam oczywiście do samemu, żebyście tutaj sobie sami zagrali tutaj w tą gierkę. Na pewno, no gierka, no gierka i fajnie, tylko fajna dość. No i powiem tylko tyle, że dość strachliwa na początku, tak to bym ujął, tak jak tutaj biegniecie, to nagle wam taki robocik wyskakuje, tak wyskakuje tak na twarz, nie? Więc cóż, no, trzymajcie się, cześć. Ale oczywiście wszystko będzie pod opisem, wszystkie informacje i studia i autorów tego wszystkiego, tak więc oczywiście sprawdźcie opis, więc cóż, cześć.